Dobra, chodźcie się, chodźcie się, chodźcie się, ustawimy, ustawimy się, ustawimy się, o tak, o tak, tutaj, tak, o tak, o tak, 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 o tak, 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 dokładnie tak, dokładnie tak. I teraz, i teraz uwaga, uwaga, ale tak teraz pełne skupienie, pełne skupienie. Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was z Super Teamem! Super Team! I dzisiaj zagramy sobie w Hypixel Says. I... I... I...
Tu, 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 tu.
No dobra, jesteśmy na ręce i co mamy zrobić?
Look at the player head!
Look at player's head! <laughs> Dobra, już, już.
Nie! Fail, musisz spojrzeć na...
Spojrzeć na głowę.
Dobra, ugasiliśmy się.
Ugasić się trzeba.
Będę teraz tak czytał po polsku, żeby, żeby ci, którzy nie wiedzą, o co chodzi, żeby wiedzieli, o co chodzi. Nie zostań zabity przez zombie!
O nie!
Nie, nie zostań zabity!
Nie umrzyj.
Nie zostań...
Zombie, zostaw mnie. Nie lubię, nie lubię zombie.
Nie, nie jestem zabity, nie jestem zabity, nie jestem za...
Nie lubię, nie lubię
Nie, ja żyję.
Nie, nie zabij! Nie!
Fuck!
You died.
Zabili mnie.
Jestem jednym z dwóch.
Mech.
Jest! Pierwsze miejsce.
No co za...
Uuu.
Ym, instant hell... Instant... Y, pyk.
It's all health.
Czy to, to było to?
Okej.
To było to,
Tak.
Ostatnia, nie?
tak, dobra.
Na czwartym slocie była chyba.
Tak, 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 tak.
Tak, tak.
Udało się. Teraz minecart!
Jeden do minecart!
Dobra.
Mój ci on.
<laughs> Za tobą, za tobą, za tobą, za tobą, za tobą!
Nie, nie, nie. O, dobra, zrobiłem.
<laughs>
<laughs> Co teraz? Co teraz? Y, masz,
Yy.
Switch play...
giń.
Yy, yy, yy.
Dobra.
Rybą uderz, nice.
Dobra, uh, udało się. Dobra, uh, dobra.
Obrzucaj jajkami!
Ej, to jest łatwe, to jest dużo łatwiejsze niż z, tym, z tymi kurczakami.
Dobra, trzeba się najeść.
Ciach.
Ej, ale nic mi nie daje jedzenia.
Ciach.
Długo trzeba przytrzymać.
Ciach, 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 ciach. Szybko, ciach.
Dobra, nice.
Zdążę, nie zdążę, zdążyłem.
Jejku, jak to zdążyliście? Jak ja mam...
Jest co w kolejności trzeba dobierać stek, pork chop, usmażony i tak dalej.
Jest.
A.
Musisz najbardziej sycące rzeczy wybierać.
Dobra, dobra.
Jest te kosiarko!
Uuu, udało się.
Jest, udało się.
Nie, nie to! No co jest? No owce! Dobra, udało się.
No, przecież nakarmiłam obie.
Jest, udało się.
Dobra, udało się. Jej.
Dobra.
Ostat... w ostatniej sekundzie, ale się udało.
Spin around circle!
Jest. To jest łatwe, to jest bardzo łatwe.
To jest bardzo łatwe. O nie. Co mamy zenchantować?
Enchant a diamond pickaxe.
Kilo. Ej, ktoś
A,
Aha, zapom...
rzuci mi expa.
trzeba level szybko.
O nie.
No nie, nie udało mi
O
Aj.
się!
nie, za zapomniałem o levelu.
Look at the sky.
Ja też.
Sky. Jest.
Ej, to było łatwe akurat.
Tyk.
Dobra, nice.
To było, ale to jest łatwe, to jest łatwiutkie, to jest takie strasznie łatwe, aż dziwne.
Chyba się udało.
Look at the cobblestone.
Cobblestone.
Gdzie jest cobblestone?
Patrzę się, patrzę się, patrzę się, patrzę się.
Patrzę na niego.
Aj.
Uff, a się napatrzyłem, uuu,
Widzę go.
Yeah, wygrałem!
jak.
Uuu.
Gratulacje.
Mech.
No, grunt, że superteam na szczycie.
Yy, mech.
Nie bądźcie zawistni.
Mech.
Me, ja nie jestem zawistny, ale mech? E?
Ile miałeś punktów, Paweł?
Co? Nie, nie, nie spojrzałem się tak szczerze.
Ale co, co z tym mchem? Ja miałam osiem, a ty?
Ej, gdzie my jesteśmy?
Na Blocking Dead... Czy ty wybrałeś jakiś mix minigame'ów czasami?
Nie.
Przyniosę nas na kolejny tryb.
<laughs> Dobra, y, y, nic nie widzieliście, nic nie widzieliście.
Dobra.
Y, Czykbą, czykbą, tugu, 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 czykbą, tugu, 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 czykbą, uuu, a, a, tugu, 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 czykbą.
Ale on jest smutny. Sobie to odwróć się, zobacz, pocieszmy go. Nie płacz. Dobra.
Grow
Um,
Grow tree.
a tree!
to moje miejsce.
Jest ciach, kabum, kabum.
Ej, no ale odsuńcie się, ziomy, bo nie mogę wyrosnąć drzewa, jak stoicie.
Piękne, dorodne drzewko, tak się to robi.
Drugie miejsce, nice. Around Circle.
Uuu, spider out! Uuu, dobra.
Bądź spinnerem.
Fidget Spinnero.
Fidget spinner w Minecraft?
Fidget spinner Minecraft?
<laughs>
<laughs>
E, daj motor. Nice.
Mój ci on.
Dobra, chyba zrobiłem.
Tak, zrobiłeś, zrobiłeś.
Okej.
Jak coś to... What to, co tam się... Y, nie umiałem.
Enchant the Gold Sword.
Enchant the Golden Sword.
Dobra, teraz nie zapomnę o expie.
No, zio, nie zabieraj mi expa.
Nie da się zabierać expa.
Da się, jak stoisz obok
Ej, nie mogę!
Dobra.
butelki.
Nie miałam expa tyle. Ile tego expa potrzeba było?
Nice, zjadłem.
Ale zjadłabym zupę grzybową?
Yeah.
O.
Wiesz co, a ja bym zostawił łapkę w górę.
Nom, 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 nom,
Ej, w sumie to wiesz
Tak, ja bym też zostawił.
nom, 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 nom.
co? Ja też bym zostawiła.
Dobra. Ale strasznie słabo mi idzie, mam dopiero...
Nie, źle położyłem, dobra jest.
Mam dopiero trzy punkciki.
Mam sześć punktów
A ja
Ja mam dwa
tylko.
mam dwa?
punkty w ogóle, co?
Mam tylko sześć punktów, ale bieda.
O matko, nie zdążę. To parkour przecieje.
No ja też się zdążyłem.
Ja też nie zdążę w ogóle.
Jeju, mam
Nie
O nie, wyskocz z platformy!
tak strasznie mało tych mam punktów, masakra.
ogarnęłam. Ja mam dwa.
Ja mam siedem.
Ja nie mogę, <laughs> ja mam trzy.
Ej, ale dlaczego mam dwa, skoro...
O nie, uważajcie!
A, don't buy, don't kill by T N T. T
Bum, bum,
T N
N T.
bum.
T.
O nie, you died.
That's really
O, udało
You
cool.
mi się w ostatniej chwili.
died. Kill chicken!
Kill a kitchen.
Kill, killałem, killałem,
Chicken. O
A kitchen.
killałem.
nie, zabiłam kitchen.
Give the grandma flower.
Babciu, babciu.
Trzymaj.
Babciu, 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 trzymaj.
Babciu, masz, babciu, babciu. Masz.
Dobra, co teraz? Y, jedz, póki się nie najesz, dobra. Dance till you dead, rozumiem, okej.
Eat till you're dead.
Okay. <laughs> Eat till you dead.
No, jeszcze chwilę.
Nice.
I...
Sorry, ale z pełną buzią nie mogę
Nom, nom, nom,
Dobra,
jeść.
nom, dobra.
udało się.
Znaczy mówić.
Pełną buzią nie mogę jeść.
<laughs>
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 O nie, biegnie za
uh, you
Pa!
mną armia zombie!
died.
Cyfer, uważaj!
Nie, widziałem, jak czoklet umarł.
You died. You died.
Nie.
You died. You died. You died. You always die.
Joe, uciekaj!
No
You die.
Jest z nadzieją!
Uciekam!
zostawcie mnie.
Półtora serduszka mam,
Uciekać!
<laughs> Jak, jak cię gonią
dam radę!
Ja też
wszyscy. <laughs>
You can do it!
nie.
Nie.
Nie, umarłem na sam koniec.
O.
Z osiem cię goniło, tak.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się. O, czemu?
<laughs>
Dlaczego się ruszyłeś?
U- Co? No ja...
Trzeba było stać bez ruchu totalnie. No nie, nie byłem nawet
Kurde.
No nie.
w top trzy.
Ja
Ile, ma,
Zabrakł mi jeden punkt.
też
ile mieliście punktów?
dziesięć.
Osiem.
cztery.
Pięć.
dwa, jeden, osiem, sześć.
Mm.
No.
No to superteam po prostu.
Tak, superteam, tak, genia, genialny team.
Super.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Tym razem się uda, tym razem się uda, cia. Dobra, co teraz, co teraz? O nie!
O nie!
Parkour.
Tylko nie to!
Nie, wpadłem, no nie. No nie, spadłem!
Czemu?
Yeah.
Jestem! Wow!
Jestem.
Wszedłem!
Nie, nie zdążyłam, byłam na samym szczycie prawie.
Wszedłem!
I ty.
Eat till you're full.
Ale co, obrażasz mnie? Przecież nikt tu nie jest full.
Dobra, ja się najadłem.
<laughs> O, jestem drugi. Jak miło.
Dobra.
Ej, ale czym ja mam przynajmniej
Nadal nie mam żadnego
Ja jestem
tak więcej?
punktu.
strasznie daleko. W ogóle strasznie ciężko to zjeść, bo się, są takie lagi jakby, nie?
Shot slimes. Im więcej, tym lepiej, pamiętajcie.
I- Ale skąd mam wiedzieć, ile us- ustrzeliłam? Przecież nie liczy.
Pyk. Pyk.
Nieważne.
Pyk.
Pyku!
Pyk.
Drugie
O,
Trzecie miejsce.
Eee.
udało się.
miejsce.
A ja siódme.
Łe.
Look at the wooden plank.
Wood plank.
Nie, nie, nie.
<laughs> Wood, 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 wood.
Deski, deski, dobra.
Jest.
Jest, nice.
Shot yourself with an arrow. Bom.
Sam siebie strzel, dobra,
Bym.
Tylko moja strzała.
udało mnie się.
Za, za mocno strzeliłem, ale udało się.
Co? Ja też za mocno strzeliłam.
Build Iron Golem.
Pyk, pyk,
Jak to się
Jak
pyk.
buduje?
wygląda?
Dobra, udało mi się.
E, krzy, krzyż, krzyż prawie, że taki.
<laughs> Masakra.
Dobra, jest.
O nie, nie zdążyłam!
Here a zombie villager. Najpierw potka, później jabłko.
Jak to mu zrobić?
Najpierw potkę mu dajesz, później jabłko. Klikasz na,
Jak mam mu dać potkę?
Jest.
klikasz na niego z potką, a później z
<laughs>
Lol.
jabłkiem. Nie, nie stój na Mossy Stone'ie.
Ojejku, ja wiem, co, czemu mi tak cały czas nic nie wychodziło, jak ja mam jakiegoś teksturpaka dziwnego ustawionego.
No to brawo.
Gratulacje.
O ja.
Patrz na niebo.
Klap, klask.
Jej, finished.
Ej, dlaczego on tylko trzy punkty?
Drink the fire, fire resistance. Jaki ja mam dziwny tekstur pack, nie miałem go wcześniej, o co chodzi? Mi się wiecie, wiecie co to, co to za tekstur pack jest?
Tego minigame'u pewnie ci pobrało.
Tak, z tego minigame'u.
<laughs> To niezły czoklet.
I co, już zagrałam?
Co już?
Dobra muzyka.
Chyba tak.
Failed the game.
Co?
Co?
Yy...
osiem na dziesięć było.
Dobra, udało się.
Okej.
Dobra, góra, dół, góra, dół.
Mieliśmy kiwać głową i co teraz?
Tak.
Yy, enchant gold.
Enchant a Golden Sword.
Ile expa potrzeba na to?
Jeden level.
No to dlaczego ja nie mogłam?
Dobra, zaczatowałem.
Co? Nie, nie, nie
Uh, udało się.
O!
zrobiłem tego, kurde.
Aha, bo to nie pokazuje, że możesz.
Don't get up! Nie! No nie, czemu? No nie! Spadło na mnie! Dobra, udało mi
Jest,
Jest trzecie
się.
finished.
Yeah.
miejsce, chyba po raz pierwszy.
E, slap with fish, okej.
Dobra, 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 wszystko ok.
No ale dlaczego ja nie slapuję, czy co?
Wszystko ok. Ale
Bierzcie moje.
O, drugie
czemu wy tak macie dużo
Trzecie
miejsce.
punktów?
miejsce.
No nie.
Yeah.
Ej, ja nie
Yeah.
No nie.
rozumiem, o co chodzi z tymi punktami, one jakoś dziwnie.
Im szybciej wykonasz, tylko top trzy dostaje punkty, nie? Za wykonanie jakby.
To jest słabe. U-u.
Okej, po raz kolejny, look at this guy! Dobra, udało się,
Byłam druga, nie trzecia. U, udało.
Byłem drugi.
udało się. Patrzę się, patrzę się, bardzo miło.
To już.
Ale to już wystarczy spojrzeć.
Wystarczy raz spojrzeć, nie trzeba patrzeć przez cały czas, spokojnie.
No wiem.
Grow tree.
Grow a tree.
No nie, no nie zasłaniajcie!
Jest, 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 jest,
Kurde,
Dobra, jest.
Jestem,
strasznie daleko byłem,
jest, jest.
jestem.
no.
Ale czwarta.
Prowadzę.
No nie, czemu czoklet?
Nice.
Uh.
Golden, szybko, złote, złote
Czym się?
Co?
marchewki. Złote marchewki, najwięcej dają nasycenia.
Dobra, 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 dobra. Już.
Jeju. Zupełnie nie wiedziałem,
Ej,
Okej.
jak się zabrać za to.
pierwsza! Nie druga.
Nie ruszaj się!
Okej.
Agu, sfailowałaś.
No bo nie skakałam, nie wiedziałam, co wy robicie w ogóle.
<laughs>
Nie czytałam tego, to jest za dużo zamieszania dla mnie.
Okej. Dobra.
Yeah.
Trzeci jestem cały czas.
Met Iron Ore, przepal ironową orę.
Iron, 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 iron.
No dalej!
Ale nie mam węgla.
Dobra.
No mój piec się zwiesił!
Yeah.
Jest, jest.
No co? Don't stay on the mossy stone.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest
Dobra. Jest okej.
It's gonna be okay.
stabilnie. Nie, nie! Failed! Nie!
<laughs> Czoklet.
Czemu?
O, pa punchnij jajo smoka. Jo.
Patrz, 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 dobra.
Punch, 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 punch.
Muci on punch.
Punch, punch, punch.
Punch, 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 punch.
Dobra, pierwszy
Trzecie miejsce bierze.
Pierwsze miejsce.
jestem, okej, drugi, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Don't kill by T N T. No!
T N T.
To chciałem.
It's really cool, just really, really
No
To
cool.
nie.
Siuma aerozingie.
chciałem, to o to mi chodziło. Go pierwszy, bardzo dobrze. Dobra.
O, to trzeba...
Uż, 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 uż.
W którym momencie puszczamy ten shift? Bo ja nie rozumiem.
Dobra,
Tylko przed samym
Trzeba ogólnie trzymać?
finished.
dotknięciem.
O, dostałam pięć coinów.
Już nie, nie mogę ogarnąć tego, jak to zrobić.
Spadłem!
I, ale ja się tak daleko odrodziłam i nie wiem, nie uda mi się
Jest pierwszy. Pierwszy w komentarzach.
Drugi.
nigdy tego chyba zrobić.
Jest czwarty.
To wszyscy się tak daleko pojawiają.
No nie.
Ej, zbugowałem się w powietrzu, patrzcie do góry!
Co mamy skraftować? Żelazne co?
<laughs> Iron, Iron Door, dobra.
Gratuluję, <laughs> cyfer.
A!
Iron co?
Wyrzuciło mnie!
<laughs> Co?
Super.
Dobra, grajcie dalej. Zbugowałem się w powietrzu.
Co?
Ja myślę, że to jest dobry czas, żeby napisać w komentarzach: bugi są złe.
Tak. To jest dobry czas, żeby ktoś w końcu wygrał inny niż cyfer, albo żeby był przynajmniej
Babciu,
Nie.
w miarę, w miarę wyżej.
babciu, babciu. Pierwsza? Pie- nie, trzecia.
E, czwarty, kurde.
O, ja jestem drugi cały czas.
Myślałam, że pierwsza biegnę.
Dobra.
I drugi.
Dobra. O, trzeci jesteś teraz.
Trzecie miejsce.
Drugi! Tak!
Drugie masz, nice.
Oj, to nie jest
Uje, uje, a ty masz trzecie.
No,
Uje.
fajne. To
E, Aga, ile
kurde.
nie jest fajne.
miałaś?
Ja miałam sześć punktów.
No następnym razem będzie lepiej.
No to...
Oczywiście.
At least you tried.
<laughs>
Pa, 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 pa.
Elo, mordy.
Nie ma. Co tam u was?
No elo, elo, elo.
Elo, mordy.
Elo, mordo.
Jak tam końcówka odcineczka wam się podobała?
No, mordo,
Fajna, nie? Taka
No, fajnie
kurde.
prawilna, prawilna, porządna.
było.
Dobra, to wiadomix, mordix.
Wiadomix.
Kewek.
Aha.
<laughs> Dzięki za obejrzenie tego odcineczka, mam nadzieję, że wam się podobało.
No, pewek, Pepka, mordo.
Jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Możecie też zasubskrybować mnie, jeśli jeszcze tego nie robicie, albo tych tutaj troje innych super teamowiczów.
Wiadomix.
Super team.
Kanały macie w tym momencie w karcie, w prawym górnym rogu ekranu, a zaraz pojawią się na ekranie takie kółeczka. Chyba już się nawet pojawiły. Tak więc dzięki jeszcze raz, do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!
Na razie.
Nerka.